Co jeść na gęste włosy i po czym najlepiej włosy rosną? Karol Pieczka z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Sekrety skutecznego odchudzania i tym razem przewrotnie. Nie na temat odchudzania, bo tym zajmuję się na co dzień, a na temat włosów. I dlaczego? Dlatego, że w 90% moje podopieczne to kobiety właśnie. I oprócz tego, że chudniemy 5, 10, 15 kg, walczymy o tą atrakcyjną sylwetkę, żeby pięknie wyglądać, atrakcyjnie się czuć, no to również na tą atrakcyjność ma wpływ wygląd zewnętrzny, prawda? A tak się składa, że diety, dieta, składniki odżywcze, różne niedobory mają również wpływ na Twoje włosy, na gęstość Twoich włosów. Więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy, postanowiłem podjąć ten temat. I trochę śmiesznie, no bo to są porady od łysego. Jeżeli mnie znasz, widziałaś gdzieś w mediach społecznościowych, to wiesz, że mam elegancką fryzurę, to znaczy jestem bardzo krótko obcięty. Łysy jestem, krótko mówiąc. Jednak to nie oznacza, że na temat włosów nie mogę się wypowiedzieć, bo jak najbardziej taką wiedzę mam, w szczególności tą o odżywianiu dietetyczną, a to ma największy jednak wpływ na Twoje włosy. Więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Zanim przejdziemy do konkretów, to jeszcze chciałem podziękować za wszystkie subskrypcje tego kanału, bo jest Was coraz więcej, więc bardzo, bardzo się cieszę. Dziękuję. No dobra, jakie są najczęstsze niedobory, które powodują wypadanie włosów? Zaraz Ci powiem o tych niedoborach, powiemy również sobie o hormonach, które mają wpływ na jakość, na gęstość Twojego włosa. To musisz wiedzieć, że w opisie tego podcastu również wkleję od myślników, od punktów, jakie hormony i jakie właśnie niedobory mają wpływ. Po co? No, że jak pójdziesz sobie zweryfikować badania, zrobisz morfologię i tak dalej, to będziesz mogła wrócić sobie do tego podcastu, zerknąć sobie na to i będziesz wiedziała, na co zwrócić w szczególności uwagę. No dobra, najczęstsze braki składników odżywczych, które widzę u moich podopiecznych, które wysyłam właśnie na badania, to kłania się tutaj niedobór żelaza i ferytyny. Niedobór. Niedobór również cynku, witaminy D. Ten temat również dotyczy większości kobiet, właśnie żelazo, witamina D, cynk, witamina B12, warto zwrócić na to uwagę, witamina B7, czyli biotyna, kwas foliowy B9 również może być w niedoborze, selen czy magnez również ma wpływ. Więc zwróć na to uwagę, w szczególności jak zweryfikujesz sobie, zrobisz badania na niedobory tych składników. Jeżeli będą w niedoborze, no to warto albo zacząć jeść produkty, które mają duże ilości tych składników, o tych produktach jeszcze sobie powiemy w dalszej części tego podcastu, albo wdrożyć suplementację.
Jeśli chodzi o hormony, jakie hormony warto skontrolować, co zweryfikować? Na pewno estrogen, progesteron w niedoborze może powodować wypadanie włosów. Nadmiar testosteronu również może nasilać wypadanie włosów. Kortyzol czy insulina w nadmiarze również może powodować wypadanie włosów. T3, T4, czyli również badania tarczycy się kłaniają i jeżeli tu coś będzie zaburzone, też będzie miało to wpływ na Twoje włosy. Czy insulinoporność, to już powiedziałem, też będzie miało wpływ na wypadanie Twoich włosów. Czy prolaktyna, również ją warto zweryfikować. Jeżeli jest w nadmiarze, może powodować wypadanie włosów. No dobrze. A co jeść? Co jeść, Karol, na te gęste włosy? No to zacznijmy może od podstaw. Włosy zbudowane są z białka, dlatego jego odpowiednia ilość w diecie to absolutna podstawa. Absolutna podstawa. Tak się składa, że diety, które proponuję moim podopiecznym, które wdrażają te diety, jadłospisy, one są bogate właśnie w białko, więc to jak najbardziej wspiera skórę, włosy, stawy, paznokcie, więc to jest genialnie, rewelacja. 1,4 na kilogram masy ciała białka dziennie zdecydowanie wystarczy. To już jest duża ilość białka w Twojej diecie. Oczywiście można więcej, jednak już nie będzie miało to aż takiego wpływu na Twoją skórę czy włosy, a bardziej ograniczy również apetyt, czy przyspieszy metabolizm, czy pozwoli budować masę mięśniową, czy skuteczniej, szybciej chudnąć. Jednak nie dzisiaj o tym. Jeżeli zależy Tobie również na tym, żeby oprócz gęstych, bujnych, eleganckich, pięknych włosów mieć również płaski brzuch, to zachęcam Cię do odsłuchania innych odcinków tego podcastu. Co jeść? Oprócz białka, no to warto sięgać regularnie, nawet i codziennie, po takie produkty jak jajka. Jajka kłaniają się bardzo często, mówię o tym bardzo często, no bo faktycznie to jedno z najlepiej przyswajalnych źródeł białka właśnie, czy również źródło biotyny, witamin z grupy B, więc jak najbardziej jajka warto jeść, 2-3 jajeczka dziennie. Oprócz tego szpinak, jarmuż jest bogaty w żelazo i witaminę C, a witamina C z żelazem pomaga właśnie w przyswajalności żelaza, więc szpinak, jarmuż możesz na przykład sobie dodawać albo do obiadów, albo na przykład stosować szejki. Kolejne produkty to łosoś, makrela, sardynki, które zawierają zdrowe tłuszcze omega-3 czy witaminę D. To również jest kluczowe, aby utrzymać piękne, elastyczne włosy. Soczewica, ciecierzyca. Często niedoceniane, często pomijane, a to źródło błonnika, żelaza, cynku, no i roślinne źródło białka, więc jak najbardziej warto soczewicę, ciecierzycę też włączyć do swojej diety. Kolejny produkt to orzechy brazylijskie i nerkowce w szczególności. Dostarczają właśnie cynku, selenu, owoce jagodowe, to znaczy różne borówki, truskawki, jagody jakieś, czy maliny, o. Są pełne antyoksydantów, wspierają również skórę głowy. Pestki na przykład dyni albo słonecznika, to również źródło zdrowych tłuszczy, witaminy E, cynku, jogurty naturalne, kefiry również powinny być nawet i codziennie w Twojej diecie. Ja na przykład bardzo często stosuję właśnie do koktajli. Wlewam sobie jeden kefir, trochę odżywki białkowej, dorzucam tam jakieś liście, na przykład szpinaku, jarmużu, czy jakieś truskawki, czy borówki i taki koktajl sobie codziennie wypijam. Tobie również to proponuję. Oczywiście nie musisz codziennie pić, ale warto mieć to na uwagę. No i oprócz tego duże ilości wody, bo odpowiednie nawodnienie również wspiera regenerację włosów, więc warto pić minimum 1,5 litra czystej wody dziennie. Może być woda oczywiście gazowana, możesz dodać do tej wody jakieś cytrynkę na przykład, czy liście mięty, jak najbardziej tak. Coś, na co warto zwrócić uwagę, to zbyt restrykcyjne diety. Bardzo często, bardzo często jest tak, że trafiają do mnie podopieczne ludzie, którzy już byli u różnych dietetyków, stosowały już różne diety i najczęściej kończyło się to efektem jojo. Kończyło się to również zanikiem miesiączki albo właśnie, że z włosów nic nie zostało, krótko mówiąc. I z czego to często wynika? Długotrwały deficyt kaloryczny albo zbyt duży deficyt kaloryczny, albo eliminacyjne diety, na przykład niskowęglowodanowe, beztłuszczowe, takie, gdzie są duże restrykcje, że tego nie możesz, tego nie możesz, tamtego nie możesz. Im więcej sobie masz wyrzeczeń w tych dietach, to niestety może prowadzić do między innymi wypadania włosów, bo gdy organizm otrzymuje zbyt mało energii, ogranicza procesy uznawane po prostu za mniej priorytetowe, w tym na przykład wzrost włosów czy regeneracja włosów. I kobiety w dietach odchudzających często zauważają właśnie pogorszenie również oprócz włosów stanu paznokci, cery, mimo tego, że jedzą zdrowo. No bo często w dietach jednak są zdrowe produkty, no ale co z tego, jeżeli jest zbyt duży deficyt kaloryczny na przykład, tak? Albo jakąś część produktów totalnie wyeliminowałaś, a one były bogate na przykład w witaminy z grupy B, tak? Jak pieczywo chociażby. Więc na to warto zwrócić uwagę. Jeżeli nie wiesz, ile kalorii dokładnie jeść, żeby chudnąć, to możesz wejść na moją stronę karolpieczka.pl i tam masz darmowy, bezpłatny kalkulator kilokalorii i tam zaznacz, że chcesz schudnąć. Można zaznaczyć, że chcesz szybko schudnąć, ale tego Ci nie polecam. Lepiej dać sobie czas, zrobić to zdrowiej, wolniej i osiągnąć swój zaplanowany cel, między innymi z włosami na koniec tego odchudzania, prawda?
Oprócz tego, coś co często sugeruję robić moim podopiecznym i Tobie również, to dla dobra Twojego zdrowia, Twoich włosów, hormonów, gospodarki hormonalnej, która ma duży wpływ właśnie na Twoje włosy, to zrobienie po 2-3 miesiącach deficytu kalorycznego świadomą przerwę od odchudzania. To znaczy, żeby jeść więcej, na przykład przez miesiąc. Ja wiem, że wtedy nie będziesz miała efektów odchudzania, że wtedy waga będzie stała w miejscu, no i bardzo dobrze. To jest świadoma przerwa, więc obliczasz sobie swoje zero kaloryczne, czyli tyle, ile masz jeść, aby ani nie chudnąć, ani nie tyć. Utrzymać masę ciała przez miesiąc. To jest twój cel, zadanie po 2-3 miesiącach deficytu kalorycznego. Po pierwsze, odpoczniesz sobie psychicznie od tej diety, no bo będziesz jadła więcej, będziesz mogła sobie pozwolić na więcej, będziesz bardziej najedzona, a przy okazji uzupełni to możliwe niedobory, które powstały z deficytu kalorycznego, poprawi również funkcjonowanie gospodarki hormonalnej i przyspieszy ogólnie odbudowę Twojego organizmu, w tym również mieszków włosowych. Więc jak najbardziej warto taką przerwę stosować. I im dłużej jesteś w deficycie kalorycznym, na przykład 2 miesiące jesteś na diecie, deficycie kalorycznym, schudłaś 10 kg, przykładowo. Następnie robisz przerwę miesiąc, no i nie chudniesz, waga stoi w miejscu. Później po tym miesiącu znowu wchodzisz sobie na przykład na 1,5 miesiąca deficytu kalorycznego i znowu robisz przerwę na przykład 2-3 tygodniową i im dłużej jesteś, tym częściej te przerwy trzeba robić. Tym częściej te przerwy trzeba robić, żeby zadbać o Twoją gospodarkę hormonalną, bo to jest kluczowe, żeby osiągnąć trwałe efekty, żeby raz na zawsze schudnąć, żeby raz na zawsze pozbyć się brzucha, a przy okazji zachować zdrowie. Ja wiem, że każda z Was by chciała szybko, jak najszybciej schudnąć, prawda? 20 kg, 4 miesiące, ja wiem, że tak by było super, ale pamiętaj, że masz jeszcze zdrowie i nie za wszelką cenę to odchudzanie jest najważniejsze. Zdążysz schudnąć. Zdążysz schudnąć, daj sobie więcej czasu. Kluczowe jest to, żeby to zrobić zdrowo. Zgadza się? No dobrze. To tyle, co chciałem powiedzieć w tym odcinku podcastu. Podałem Ci produkty, które warto spożywać. Jeszcze raz sobie może przypomnimy. To są jajka, szpinak, jarmuż, tłuste ryby, soczewica, ciecierzyca, orzechy różnego rodzaju, owoce jagodowe, różne pestki, jogurty naturalne czy kefiry, czy dużo wody. To ma potężny wpływ na jakość Twoich włosów. I pamiętaj, żeby zrobić sobie badania, bo jeżeli już jest problem, już się zmagasz właśnie z tym, że Ci wypadają włosy albo nie trzymają się po prostu głowy, albo są kiepskiej jakości, no to sprawdź sobie teraz w opisie tego podcastu, jakie hormony i jakie niedobory mogą mieć wpływ właśnie na Twoje włosy i warto to zweryfikować, zrobić sobie po prostu badania, taki przegląd. Okej, to wszystko w tym odcinku podcastu. Jeżeli był dla Ciebie wartościowy, pomocny, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami.
No i możesz przesłać również koleżance, jeżeli również zmaga się z takim problemem, wyzwaniem. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!